Siemaneczko mordeczki, ja jestem Maja, a ze mną jest...
Tosia.
I dziś jest 31 stycznia, środa, od Ewangelii na dziś.
Z Królestwem Bożym dzieje się tak, jak gdyby ktoś nasienie wrzucił w ziemię.
W tym fragmencie chodzi o to, że jak wrzucimy ziarnko jakieś w ziemię, to ono rośnie. I tak samo jest z miłością, że ono rośnie, ta miłość rośnie, gdy się modlimy i robimy jakieś dobre uczynki. A wasz challenge na dzisiaj jest taki, żeby
Żeby pomodlić się za zmarłe osoby.
Nie zapomnij zostawić lajków i subów. Pa!